Hej, Joszki, z tej strony Esmeralda Biggarden, wraz ze mną jest Zosia. Napiszę na YouTubie, że na, Boże, na M S P nagrywam, że nagrywam ogółem i takie tam.
Dwa odcinki naraz X D.
Cicho bądź.
Dziękuję. Mm, ja wam też napiszę S M
Dobra, patrzymy. Um,
A L
Zośka, ja ci dam udostępnienie ekranu.
Nie mogę. Esmeralda
Patrzaj.
B I. Nie mogę teraz. B N G D N A
O!
R.
Dziękuję, pozdrawiam! No, chociaż się ktoś do mnie odezwał.
No mówię, że cię promuję, no to Esmeraldowi tego. Zaraz napiszę wam jeszcze link do jego link do jej, jego, jej kanału w opisie.
O Boże! Jakie jaja!
Naprawdę polecam jej kanałek. O,
Boże!
Esmeralda Biggarden, zapraszam do
Ej, posłucha, posłuchaj Zosia. Hej, lajkować i subować. Dziękuję za pomoc i serdecznie pozdrawiam. Dobra, wyłazimy stąd, bo tu jest trochę dziwnie, już się dziwnie czuję. Dobra, pozdrawiam mał Alicja, pozdrawiam Katrolia, pozdrawiam um, krem do ciebie. <laughs> Lol. No i co tam, nie będę się czepiała tej nazwy. I oczywiście, no oczywiście Esmeralda Biggarden. Esmeralda Biggarden. Dzisiaj sobie po prostu nagrywamy odcinki i... Aha, super, bardzo dziękuję. Aha, dostałam coś na pocztę.
Dobra, patrzymy, co mi przyszło na pocztę. Aha, babunia. Wow. Dziękuję za taką pomoc. O Boże. Okej. Dobra. I patrzymy mój kanał ogółem tutaj, wiecie. Um, dobra, już. O Boże. Popatrzymy. No, musimy się przyszykować. Okej. A, i zauważyłam, że, niektó- że niektóre Movistar już piszą, że e, June trzynaście nie ma w high scores, czyli, czyli w tych najlepszych wynikach, więc sobie zobaczymy, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. Dobra. O kurde, nie no. Um, Boże, ja zapomni- zapomniałam, nie. Ja zapomniałam, gdzie już się w to wchodzi, no. Gapa. Boże, dopiero! No dobra. Haniaka dziesięć? A no, a no ta. Hanka tu tutaj, dobra. Um, Juna trzy. Co? Przecież jej nie było! A, i Juna z każdego miesiąca, z każdego y, w ogóle dnia ma większy level. Ja nie wiem, czy ona raz tam sobie wchodzi i używa Charlesa, ale na to tak to wygląda. I pokażę wam jeszcze jedną dziwną rzecz.
Od kiedy Milson przyjaźni się, ten znany oczywiście wam youtuber, przyjaźni się z królem Simonem? Od jak, od jakiego czasu, ja się pytam? Po jaką cholerę? Po jaką? Przecież to on zgłosił haka Bylisa, z którego oczywiście ja używałam i kupowałam niektórym listę życzeń, ponieważ em, no po prostu nie chciało mi się kupować V I P-a, poza tym według mnie kupowanie V I P-a to jest marnotrawstwo czas, czasu. Ty w ogóle e, wtedy nie masz z tego, no może jest z tego radocha, ale dla innych nie. Tak, tak to e, kasy ci zabraknie, niby, a tak to znam sposób, który można e, wbić przez hack Blissa kasy, nie hakując, tylko w inny sposób. Dobra, e, patrzymy, patrzymy. Um, tu, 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 tam. Dobra, tu jeszcze poczekamy. Um, um, um. Dobra, nie wiem, gdzie tam mi poszła. No i co tam. I pozdrawiam Galaxy Ariana. No i oczywiście Czarusia osiemdziesiąt cztery. Um, pozdrawiam też tutaj Master Boya.
Mhm.
Zośka, zamknij się.
Mm.
O Jezu, mi się przez was wszystko laguje.
Chwileczek, opa.
Zamknij się, proszę cię.
Dobra.
Dobra, i na koniec e, pozdrawiamy oczywiście tutaj e, moich znajomych.
O.
Czyli tutaj nawias Zosia, Zosia Anna nawias.
Nie.
E, pozdrawiam Katrolia.
Nie.
Pozdrawiam Małpa Alicja. E, pozdrawiam Krem do ciebie. E, pozdrawiam Master Boy B nawias dwa. Pozdrawiam Serduszko Maksiu Serduszko. Pozdrawiam F C F dwa tysiące sześć. Pozdrawiam Lala Lu. Pozda-, pozdrawiam Ogniowa Bloom. Pozdrawiam oczywiście Czarusia osiemdziesiąt cztery. Pozdrawiam Kratka Kamil Kratka. Pozdrawiam Magdalenę Budlewską, która ma oczywiście kanał na YouTubie i chyba ją znacie, więc zapraszam serdecznie na jej kanał. Czyli Magda, Magdalena Suble...
Butlewska M S P, z dużej oczywiście. Więc i oczywiście pozdrawiam Envy, którą najbardziej subskrybuję, jest u mnie w pierwszym, na pierwszym miejscu, nawet wam już pokażę, widzicie, Envy tutaj jest na pierwszym miejscu u mnie. Więc pozdrawiam tych youtuberów, a najbardziej Dysowskiego i Roxana D J, pozdrawiam i też M W K, Atakatame, Abstrahuj T V, no Oas-, Oaśkę też. Mm. Więc życzę wam miłego wieczoru, jest dwunasta pięćdziesiąt pięć. No, pozdrawiam Kasa, Justin Bieber, Kasa, Kasa. Pozdrawiam Hanika dziesięć, pozdrawiam um, Pieseczka dziesięć, trzydzieści sześć, sześćset siedem, sześćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt cztery. Więc to wszystko na dziś, więc trochę informacji.